Cześć, w tym filmiku pokażę Ci wszystkie tryby online, które są dostępne w FC 25, które pozwolą Ci na granie meczy przeciwko przypadkowym innym graczom. Jeżeli chodzi o tryby online, to najpopularniejszym z nich na pewno jest Ultimate Team, który pozwala Ci na stworzenie własnej drużyny za pomocą kart z zawodnikami. W tym trybie otwiera się różne paczki, ale także oczywiście gra się mecze, ewoluuje zawodników i co więcej, sam ten tryb posiada również wiele innych dodatkowych trybów, w tym także jakieś różne zadania do wykonania, które pozwolą Ci przyspieszyć budowanie własnej drużyny itd., itd. Kolejnym sposobem na grę online to są kluby. W tym wypadku tworzymy własnego zawodnika i następnie dołączamy do jakiegoś klubu, który został stworzony przez innego gracza, bądź zakładamy własny i wtedy na przykład my możemy w swoim klubie mieć innych graczy. Cały myk polega tutaj na tym, że potencjalnie możemy mieć tutaj 11 różnych graczy w jednej drużynie i każdy steruje własnym zawodnikiem. Jeżeli natomiast nie mamy aż tylu ludzi w drużynie, no to podczas grania meczy jeden zawodnik przejmuje ster nad pozostałymi zawodnikami, którzy nie są sterowani przez nikogo innego. Czyli na przykład 5 zawodników gra swoimi normalnymi zawodnikami, których sobie stworzyli, natomiast szósta osoba, załóżmy, gra swoją postacią, bądź nie bądź swoją postacią oraz każdą inną, która pozostała niewybrana. Także tak prezentują się kluby. Dodatkowo mamy także sezony i jest to taki już, myślę, że można spokojnie powiedzieć, klasyczny tryb online, który istniał praktycznie od zawsze w FIFA oraz w FC. I polega on po prostu na tym, że wybieramy sobie zespół, wybieramy sobie jakąś taktykę i zaczynamy grać online. Tutaj dodatkowa sprawa jest taka, że mamy także dywizję. Pniemy się po prostu w rankingach, jeżeli wygrywamy mecze, to zdobywamy punkty, im więcej tych punktów, tym też wyżej zachodzimy w tych rankingach, w tych dywizjach i oczywiście celem jest dojście do pierwszej dywizji. Podczas kiedy przegrywamy, no to oczywiście spadamy. Także tutaj nadal mamy jakąś tam formę rywalizacji, nie jest to takie granie o nic i na pewno jest to troszkę wygodniejsze dla kogoś, kto nie chce na przykład użerać się z tworzeniem własnych zespołów w trybie Ultimate Team. I mamy także sezony współpracy. Jest to coś podobnego do sezonów, tylko tutaj możemy sobie zagrać z jeszcze jednym znajomym, czyli możemy sobie zagrać 2 na 2 w sezonach współpracy. Natomiast cała reszta wygląda identycznie. Po prostu tylko wybieramy drużynę, wybieramy jakąś taktykę i tyle. I gramy mecz. Mamy także mecze towarzyskie online, które są bardziej przeznaczone do grania ze znajomymi, także jeżeli mimo wszystko chciałbyś kiedyś zagrać sobie z własnym ze znajomym po prostu, no to w tym miejscu możemy go zaprosić. Natomiast jeżeli chodzi o granie z przypadkowymi osobami, no to wszystkie wcześniejsze wspomniane tryby gry do tego się sprawdzą. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.